Runmageddon w moim życiu w sumie wziął się przez przypadek.
Brałam udział w programie Wyspa Przetrwania i po tym programie wszyscy mi mówili, że jestem taka super silna i, i mocna i, i takie rzeczy powinny być dla mnie, właśnie takie biegi.
Jestem nauczycielem w przedszkolu, ale nie tylko, bo popołudniami hobbystycznie pracuję jako trener personalny, instruktor fitness. Trzy lata pracuję w ekipie, więc myślę, że tych eventów przez te trzy lata zebrało się sporo. Ja tak naprawdę połączyłam swoje dwie prace w tym momencie, bo i tutaj właśnie pasja do tego, że pracuję z ludźmi jako instruktor, jako trener, a także jakby mówię do ludzi na co dzień. Też przecież zaczynałam w Runmageddonie jako osoba, która pracuje z kidsami, więc zaczynałam na kidsach, dopiero później gdzieś tam się rozwinęło, więc gdzieś tam te dzieci się cały czas tutaj przewijały w tym temacie.
Ja e, wcześniej tre- trenowałam i dalej e, trenuję akrobatykę, więc to jest zupełnie inny sport. Tam wychodzę, ładnie wyglądam, robię e, skoki na trampolinie czy latam na szarfach i, i wszystko, jestem taka piękna, a tutaj w błocie jednak poczułam e, tą taką drugą siebie, poznałam drugą siebie i, e, i stwierdziłam, że to jest moje drugie środowisko. Ja nie wierzę w to. Trzecia jestem?
Wszystkie kobiety Runmageddonu, te, które biegają, te, które organizują, te, które są na wolontariacie, te, które sędziują, super babki, mają jaja. Nie jeden facet chciałby takie mieć. Dziewczyny, które się boją udziału w Runmageddonie, nie bać się niczego. Jest tyle pomocnych dłoni, które wam na pewno ją podadzą.
Ja uważam, że warto nawet, żeby to zrobić dla siebie i, i poczuć tą taką fajną adrenalinkę i, i sprawdzić siebie po prostu.
Fajna przygoda, walczysz ze swoimi słabościami. Ja mam lęk wysokości, nie lubię biegać, biegam.